Trenerem naszej drużyny jest pan Tomasz Dymanowski. Asystentem trenera pan Jarosław Pacholarz. Piątkowski, przepraszam, Piątkowski. Jaro to było specjalnie. Kierownikiem drużyny Mateusz Kulita. Fizjoterapeutką naszej drużyny pani Marta Wojsławska. Bramkarzami naszego zespołu są z numerem jeden Przemysław Janowski. Z numerem trzydzieści trzy wychowanek naszego klubu Michał Paw. Formacja obrony z numerem pierwszym, z numerem drugim wychowanek naszego klubu Jan Sochacki. Z numerem piątym Kamil Kobryń. Z numerem czwartym Władysław Hladysz. Z numerem siódmym Marcin Kaczmarek. Z numerem ósmym Adam Nowak. Z numerem trzecim Jakub Śmieszek. Z numerem czternastym wychowanek naszego klubu Arkadiusz Święcicki. Z numerem dwudziestym szóstym kolejny wychowanek Filip Siudy. I z numerem dziewięćdziesiątym ósmym Kamil Żak. Formacja pomocy z numerem piętnastym wychowanek naszego klubu Michał Widas. Z numerem dwudziestym trzecim kolejny wychowanek Oskar Goździewski. W dniu dzisiejszym nieobecny Jakub Trojanowski z numerem jedenastym i z numerem szóstym Kasper Mierzwa, również wychowanek naszego klubu. Z numerem trzydziestym kolejny wychowanek Przemysław Rędziak. Z numerem osiemnastym Łukasz Swat. Z numerem dwudziestym Wojciech Śmieszek.
Z numerem siedemnastym Losza Chomakaszwili. Z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Dawid Zalewski. Napastnicy naszego zespołu, na których liczymy na masę bramek, z numerem dziesiątym Michał Hołody. Z numerem dziewiątym wychowanek naszego klubu Mateusz Michalski. Z numerem dwudziestym pierwszym Michał Tymoszuk. Z numerem dwudziestym czwartym wychowanek naszego klubu Albert Święcicki. I z numerem trzynastym Kasper Masternak. Powitajmy gorącymi brawami całą naszą drużynę, która będzie reprezentowała nas w rundzie wiosennej. Dziękuję bardzo.